Dzień dobry, to jest program Herbatka z Psychologiem. Ja nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak. Dziękuję, że oglądacie moje filmiki, że zaglądacie na mój kanał. Bardzo Wam dziękuję za liczne komentarze pod moimi filmikami, również za wszystkie maile, które do mnie przesyłacie. Tydzień temu nagrałam dla Was filmik o cechach psychopatycznych u kobiet i po tym filmiku dostałam bardzo wiele właśnie od Was yy, maili z różnymi pytaniami, ale też z, taką, z takimi prośbami, abym nagrała kolejne odcinki o innych zaburzeniach osobowości. Yy, dlatego dzisiaj bierzemy sobie na pod lupę, przyjrzymy się osobowości histrionicznej. Ona występuje w społeczeństwie dużo częściej niż yy, cechy psychopatyczne i warto się tej osobowości dokładnie przyjrzeć. Może być tak, że ktoś ma tylko pewne cechy histrioniczne i nie jest to osoba zaburzona, ma po prostu takie cechy, ale one pozwalają jej funkcjonować w miarę dobrze społecznie. Natomiast jeżeli mówimy o zaburzeniu osobowości, to to już jest poważna sprawa, to już jest duże nasilenie tego rodzaju cech. Myślę, że każdy z nas też zna taką osobę, która ma cechy histrioniczne, czy, czy ma takie zaburzenie osobowości. I yy, jeżeli zapytacie, co przede wszystkim taką osobę charakteryzuje, to odpowiem, że teatralność. Stąd też nazwa tego zaburzenia. Histrio po łacinie oznacza aktora i właśnie takimi aktorami są osoby posiadające tego typu problemy. Yy, aktorami w sensie ich prezentowania się w towarzystwie, w społeczeństwie, w rodzinie. One są cały czas na scenie, one cały czas grają. I kiedyś na osobowości histrioniczne mówiono, że to są histerycy. W ten sposób to było nazywane w psychologii, w psychiatrii. Dzisiaj się odchodzi już od tego terminu, bo on jest jednak kojarzony mocno pejoratywnie. Nikt nie chciałby o sobie y, słyszeć, że jest histerykiem. Natomiast w takim y, W, w tym, jak to rozumieją psychologowie i psychiatrzy, histeryk to jest ktoś, u kogo to nasilenie się cech histrionicznych nie jest jeszcze takie duże. Czyli mówimy tutaj o takiej zupełnie płytszej znacznie psychopatologii, gdzie te wszystkie symptomy są dużo bardziej subtelne. Taka osoba może być tylko dyskretnie uwodzicielska, nie aż tak bardzo teatralna, dobrze funkcjonująca w społeczeństwie, potrafiąca zawierać znajomości, wchodzić w związki, utrzymywać te związki, utrzymywać relacje, czyli ten jej poziom funkcjonowania jest w miarę wysoki. Natomiast już osobowość histrioniczna, zaliczana do znacznie głębszej psychopatologii, to jest naprawdę trudny człowiek, dlatego że on jest chwiejny, on jest rozchwiany, skłonny do rozmaitych wybuchów, więc jeśli znasz kogoś takiego, jeśli to jest jakiś twój znajomy czy yy, osoba, z którą jesteś w związku, to na pewno jest ci bardzo trudno, ponieważ ta jej chwiejność, ta jej skłonność do wybuchów nieustannie na ciebie wpływa i ty nieustannie jakby połykasz emocje tej osoby. To jest osoba egzaltowana. Ona gdziekolwiek się nie pojawi, będzie chciała robić wokół siebie show. Jeżeli nie skupia się na, na niej uwaga wszystkich, to ona z pewnością zrobi coś takiego, żeby się ta uwaga na niej skupiła. Albo yy, kogoś yy, niechcący popchnie, albo coś zrzuci ze stołu, również niechcący. Zrobi jakiś dym, żeby uwaga wokół niej się znowu zaczęła kręcić. Ale nie zbiera wokół siebie tej uwagi z takich, z takiej motywacji, jak ma narcyz, prawda? Tylko zupełnie ta motywacja jest inna, ale o tym powiem na końcu, kiedy będę mówiła o przyczynach powstawania tego typu osobowości. Również trzeba pamiętać o tym, że jeśli chodzi o osobowość histrioniczną, ona będzie troszkę inaczej wyglądać u kobiet, inaczej prezentować się u mężczyzn. Powiem Wam taką ciekawostkę i to jest, to jest wiedza z, właściwie z ostatnich odkryć, jeśli chodzi o, z ostatnich badań psychologicznych, jeśli chodzi o zaburzenia osobowości, a mianowicie, że u mężczyzn z tymi cechami widać wyraźną również tendencję do występowania zachowań antyspołecznych, czyli jakbyśmy chcieli powiedzieć trochę socjopatycznych.
To jest bardzo interesujące u kobiet. Raczej tych, tego powiązania nie widać, nie występuje, a jeśli to bardzo rzadko. Natomiast u mężczyzn właśnie łączy się jakoś z tymi antyspołecznymi zachowaniami. Bez względu już na płeć, ktoś, kto ma taką osobowość, będzie człowiekiem, w którym ciągle jest konflikt wewnętrzny. Ona czy on ciągle coś tam w środku przeżywa. Natomiast mechanizmem obronnym, który stosuje, jest wyparcie. Czyli w kontakcie z kimś takim zauważy, że ta osoba jest zawsze taka zadowolona, radosna, tryskająca humorem, dowcipem, opowiada żarty. Mało tego, taka osoba będzie mówić o sobie jako o kimś, kto jest takim optymistą, czy taką optymistką, że gdzie ja się nie pojawię, to tam ludzi tym zarażam, bo ja mam taką radość życia w sobie, ja tyle mam w sobie radości, optymizmu, że po prostu tym wszystkich potrafię jakoś tak zarazić, nie? Tak siebie widzi, tak siebie prezentuje, tak o sobie mówi, ale my czujemy, że tam coś jest nie tak. No jest nie tak, bo jeżeli stosuje mechanizm wyparcia, to cały ten konflikt wewnętrzny toczy się gdzieś tam pod powierzchnią jej świadomości. Cały czas to gdzieś tam buzuje, ale jest wypierane właśnie. I y, zakłada taką maskę, jak aktor na scenie, maskę właśnie albo zadowolenia, albo żartownisia, albo kogoś, kto właśnie rozrusza każde towarzystwo, albo właśnie y, uwodzicielki czy uwodziciela, który tutaj będzie z każdym flirtował i nie ma znaczenia, czy to jest środowisko zawodowe, czy to jest grono y, jakichś przyjaciół, y, jakieś towarzystwo, czy to się dzieje też w rodzinie, ale będzie cały czas innych ludzi adorował i właśnie uwodził. I pamiętajmy, że takie osoby mają bardzo dużą charyzmę, no bo też tutaj ważną rolę w ich osobowości gra ich stosunek do wyglądu zewnętrznego. One są bardzo zadbane, bardzo pięknie ubrane, często bardzo wyzywająco też ubrane. Natomiast, czyli ta, tą, tą taką charyzmę będą miały, ale jednocześnie to są osoby bardzo podatne na sugestie. Czyli porozmawia z kimś, no to już ma poglądy tej osoby. Po, przeczyta, czy porozmawia z kimś innym, już to się będzie zmieniało, bo tutaj już ta inna osoba ma na nią znowu jakiś tam wpływ. Więc to może być bardzo drażniące dla kogoś, kto pozostaje w relacji z kimś takim, prawda?
Bo, bo mamy wrażenie, że żyjemy z jakąś taką chorągiewką, z kimś, kto się zachowuje jak chorągiewka. Yy, raz tak, raz tak, raz tak, a nie, nie widać, nie, nie, nie pokazuje tego, jakie są konkretnie jej przekonania, jakie jest jej zdanie na jakiś temat. Takie, które jest mocno zinternalizowane, które jest prawdziwe, które jest naprawdę odbiciem jej duszy, jej osobowości. I w związku z tym takie osoby też będą łatwo wchodziły pod właśnie wpływ innych osób i z tego powodu też mogą być niebezpieczne, zwłaszcza jeśli zajmują jakieś eksponowane stanowiska, jakieś ważne funkcje społeczne. A to są osoby, które bardzo pchają się na afisz, mają wielkie parcie na szkło. To są osoby, które właśnie często mają, yy, obierają sobie jakiś zawód właśnie artystyczny, są aktorami, czy są yy, dziennikarzami, czy są yy, politykami, yy, czy są osobami duchownymi, czy są yy, na przykład pracują w szkolnictwie. Yy, Zawsze będą wybierać taki zawód, żeby oczy innych były skupione na nich. Bo to jest dla nich jak tlen, to jest dla nich jak po prostu mm, najlepsze odżywienie. Jednocześnie, jeśli jesteś w związku na przykład z taką osobą, to bardzo poczujesz jej taką płytkość uczuciową. Niby cię kocha, niby cię uwodzi, niby jest bardzo empatyczna czy empatyczny, bo to są naprawdę bardzo wrażliwe osoby, często bardzo fajne osoby, które przeżywają wszystko bardzo mocno, ale jednocześnie na poziomie uczuć to jest płytkie. I ty to będziesz odczuwać i to będzie bardzo bolesne dla ciebie, bo nikt nie chce być kochany w sposób płytki, bo my wszyscy ze swojej natury poszukujemy głębi. Tylko to nas potrafi zainspirować, tylko to nas potrafi zmotywować. Jeśli z drugiej strony widzimy głębokie uczucia, głębokie przeżywanie. Natomiast histrionik będzie przeżywał wszystko bardzo mocno impulsywnie, ale płyciutko. Stąd bierze się też u niego czy u niej takie poszukiwanie rozmaitych przygód, podniet. Cały czas się coś musi dziać. To są osoby, które właśnie nawet tak mówią. Ja lubię, jak coś się dzieje. Ja cały, dla mnie to cały czas się coś musi dziać. I jeśli nie masz tego typu cech, to dla ciebie to będzie trudne, bo człowiek zintegrowany wewnętrznie, psychicznie nie potrzebuje tego, żeby cały czas coś się działo, bo wystarczająco dużo dzieje się w nim na bardzo głębokich poziomach jego świadomości i jego duchowości. I pamiętajmy, że to, co się wiąże właśnie też z takimi, jeśli chodzi o relacje z taką osobą, to jest to, że trzeba bardzo pilnować swoich granic, bo ponieważ oni przeżywają wszystko intensywnie, to tych emocji jest tak dużo, że one aż zalewają drugą osobę. I możemy brać te emocje od kogoś, kto ma cechy histrioniczne i uznawać je za swoje własne. To jest to wielkie niebezpieczeństwo. Może ja w opisie do tego filmiku podlinkuję Wam taki mój dawny już film na temat granic, bo dobrze by było, żeby sobie obejrzeć jeszcze raz ten film o granicach, dlatego że to będzie wtedy takie spójne. Bo jeżeli jesteś w związku z kimś, kto ma osobowość histrioniczną, to musisz bardzo pilnować swoich granic. To jest no niezwykle, niezwykle ważne, żeby ciebie te emocje nie zalewały. Yy, więc yy, yy, warto jest podkreślać te cechy yy, partnera histrionicznego, które są dobre, które są yy, budujące, które są właściwe, nie objęte jakąś psychopatologią. Warto go chwalić, oczywiście w taki sposób szczery, uczciwy i nieprzesadzony. Natomiast yy, trzeba pamiętać o tym, żeby właśnie mieć tutaj ten właściwy taki, zachować właściwy dystans. Yy, osoby, które trafiają do psychologa z takimi cechami, yy, nie trafiają jakby ze względu na samo posiadanie tych cech, tylko ze względu na to, że te cechy często powodują konflikty rozmaite, właśnie z, zwłaszcza w związku, w relacji. I jeśli uda się, że ktoś taki trafi do psychologa, to często psycholog też zachęca rodzinę do tego, żeby rodzina była objęta terapią, opieką psychologiczną, bo jeżeli masz kogoś takiego w najbliższym swoim otoczeniu, to ty musisz się nauczyć tego, jak właśnie nie przyjmować, jak nie, nie połykać tych emocji drugiej osoby, jak budować te swoje granice. I tego w trakcie sesji z psychologiem możesz się po prostu nauczyć. Czyli tutaj ważne jest objęcie całej rodziny taką pomocą i właśnie też skorzystanie z takiego właśnie poradnictwa rodzinnego.
Nie starajmy się sami diagnozować naszych partnerów, natomiast jeżeli zauważymy, że być może takie cechy posiadają, warto namówić ich do właśnie konsultacji z psychologiem, bo to może bardzo polepszyć komfort yy, i związku, i danej osoby, która takie cechy posiada. Bo w czasie sesji z psychologiem taka osoba również uczy się opanowywać rozmaite swoje impulsy, kontrolować swoje emocje, nie zalewać otoczenia tą swoją emocjonalnością. I teraz na końcu jeszcze powiem, skąd się to bierze. Oczywiście przyczyny są złożone, bo to mogą być przyczyny związane z genami, to mogą być kwestie związane z osobowością, konkretnie z temperamentem danej osoby, ale również mogą to być kwestie i zazwyczaj to jest najważniejszy czynnik, czyli wychowanie. Osoby, które mają tego typu zaburzenie osobowości, to były dzieci, na które rodzice nie zwracali uwagi albo zwracali bardzo chaotycznie tą uwagę, albo yy, przesadnie te dzieci gdzieś tam chwalili, tak? Nawet kiedy nie było za co specjalnie chwalić, to chwalili w sposób nieszczery, przesadny. I dziecko nie nauczyło się, co musi zrobić, żeby rodzic zwrócił na nie uwagę i żeby było dostrzeżone i pochwalone. I w związku z tym każdą emocję rozbudow- zaczęło rozbudowywać do nie wiadomo jakich kosmicznych rozmiarów, byle tylko właśnie uwagę rodzica przyciągnąć. I tak już zostało. I tak to toczy się przez resztę życia. A jeszcze do tego dochodzi właśnie ten mechanizm wyparcia, o którym wspominałam, i już problemy są gotowe wtedy. Kochani, to tyle na dzisiaj. Troszkę się dzisiaj nagadałam. Dziękuję uprzejmie, że piszecie swoje wspaniałe komentarze. Proszę o te komentarze, proszę o udostępnienie moich filmów, o subskrypcję kanału i również o wsparcie finansowe mojego kanału. Pod każdym filmikiem jest funkcja podziękuj, gdzie za pomocą drobnej kwoty można znacząco tutaj wpłynąć na wsparcie kanału. Także bardzo serdecznie do tego zachęcam. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień.